Witam w osiemset szóstej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Romana Beckera i Joanny Rak pod tytułem Elementy procesu badawczego myśli politycznej – Wprowadzenie do badania empirycznego. I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Myśl polityczną utożsamia się często z ideologiami, doktrynami i programami partii politycznych. Tymczasem i tu zgadzamy się z Waldemarem Paruchem, jest to pojęcie o wiele szersze i całkowicie zawierające w sobie powyższe struktury myślenia. Nie oznacza to jednak całkowitej aprobaty dla jego autorskiej definicji myśli politycznej, która jest zrozumiana jako wszelka forma refleksji nad rzeczywistością polityczną, niezależnie od stopnia rozwoju, wewnętrznej spójności i systematyzacji oraz uteoretyzowania i konkretyzacji. Według nas jest to współcześnie wszelki zwerbalizowany, zobrazowany lub spiktografowany wyraz postawy wobec bytów, zjawisk i procesów związanych z kreacją, niszczeniem, dystrybucją, jej zaniechaniem, ochroną i jej zaprzestaniem dóbr publicznych. Tym samym myśl polityczna obejmuje wszelkie możliwe sposoby myślenia społecznego, od schierarchizowanego do całkowicie nieustrukturalizowanego, od skrajnie zracjonalizowanego do holistycznie emocjonalnego. Nie musi to być zatem nawet refleksja, może to być każdy typ reakcji na rzeczywistość polityczną, również poza strefą racjonalności. Pytanie o to, jak badać tak szeroko zdefiniowaną myśl polityczną, wymaga w takiej sytuacji odpowiedzi o wiele bardziej rozbudowanej i wielopłaszczyznowej niż tradycyjne studia nad ideologiami politycznymi. Pierwszym etapem jest odpowiedź na podstawowe pytanie dla każdego autentycznego badacza. Co mnie pasjonuje, intryguje i zaciekawia? Jakiemu zagadnieniu chcę poświęcić przynajmniej część mojego życia? Jeśli wolimy postawę Obłomowa opisaną przez Iwana Gonczarowa, to lepiej zrezygnować. Badanie myśli politycznej może mieć charakter eksploracyjny i eksplanacyjny. Ten pierwszy pozwala nam odkrywać właściwości myśli politycznej, na przykład jaka była dynamika zmiany myśli politycznej. Z kolei drugi umożliwia wyjaśnianie, czyli udzielenie odpowiedzi na pytania, na przykład dlaczego dana myśl polityczna zmieniała się w określony sposób. Wyznaczenie pola badawczego polega na dokładnym określeniu przedmiotu dociekań i zazwyczaj jest dość proste, o ile badamy poglądy jednego myśliciela. Zajmując się biografią intelektualną, zaczynamy analizę od pierwszych tekstów i finalizujemy ją wraz z zakończeniem aktywności pisarskiej przez naszego bohatera. W przypadku badania większej zbiorowości zwykle zajmujemy się tylko jakimś wyraźnie zaznaczonym okresem, a więc na przykład czasami pierwszej Solidarności czy pandemii koronawirusa. Możemy nie tylko wyznaczyć wtedy bardzo precyzyjne daty rozpoczęcia i zakończenia danego etapu dziejów, ale też wiemy, że jest to czas wyjątkowy.
wyraźnie odmienny od poprzedniego i po nim następującego. Jeśli nie sposób tego zrobić, to konieczne jest uświadomienie sobie, że badamy tylko jakiś wycinek dłuższego okresu historycznego. Nie należy uznawać za końcową cezurę dzisiaj czy obecnego roku, albo co gorsza daty zakończenia zbierania materiałów, jeśli nie ma się merytorycznego, przedmiotowego uzasadnienia takiego podejścia. Znacząco bowiem obniża to poziom precyzji przedmiotu badania. Niekiedy uzasadnione będzie studium dynamiki myśli politycznej i wtedy wyznacza się interesującą badacza trajektorię dystrybucji i redystrybucji struktur semantycznych, a następnie dzieli ją na frazy, fazy czy etapy. Umożliwia to uchwycenie zmian, które zachodziły w czasie, a także dość precyzyjne ich wyjaśnienie. Niezależnie jednak od tego, czy zdecydujemy się na ujęcie statyczne czy dynamiczne, trzeba pamiętać, że cezury początkowa, końcowa i śródcezury muszą zostać merytorycznie uargumentowane. Warto tutaj zadać sobie pytanie, jakie wydarzenie i do jakiego stopnia było przełomowe oraz wywołało zmianę istotnościową w zakresie pola badawczego. O wiele większą finezją trzeba się wykazać, gdy określamy granice przedmiotowe. Konieczne jest wybranie jednej, rzadziej więcej płaszczyzny badania. Wybór ten musi być uzasadniony głównie takim, a nie innym problemem badawczym i spójną z nim hipotezą. Istnieją cztery podstawowe typy problemów badawczych. Pierwszy z nich to podstawowe pytanie o fakty. Kto, kiedy, z kim, jak, gdzie, co i z jakim skutkiem. To elementarne pytania składowe, bardziej ogólnego zapytania czy. Jednakże ten zestaw pytań jest zadawany zazwyczaj przez dziennikarzy z powołania. Badacze w naukach społecznych z takim typem problemów zwykle się nie zajmują, chyba że rzeczywiście trafiają na szereg niewiadomych. W przypadku myśli politycznej, jeśli już one występują, to mają raczej charakter marginalny. W takim był tekst opublikowany w miesięczniku Niepodległość w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, w którym rozpatrywano, czy Stanisław Brzozowski był agentem carskiej ochrany. Drugi typ problemów był charakterystyczny przez długi okres dla nauk przyrodniczych. Od czasów Linneusza zastanawiano się, do jakiego rodzaju gatunku, typu i tak dalej należy dana roślina lub zwierzę. W przypadku myśli politycznej warto badać na przykład, czy dany tekst można zaklasyfikować do takiej, a nie innej odmiany myśli liberalnej. O ile w przypadku Janusza Korwin-Mikkego takie zaszeregowanie jest dość proste, to już próby podobnego określenia myśli programowej jakiejkolwiek większej partii politycznej, a szczególnie typu wyborczego lub ruchu społecznego, mogą się nie udać. Znaczną część myśli politycznej jest wieloskładnikowa, a czasami wymyka się nawet wielopłaszczyznowym klasyfikacjom. Trzeci typ problemów Został upowszechniony przez twórcę socjologii Emila Durkheima w dziewiętnastym wieku. Badał on korelację pomiędzy liczbą samobójstw a statusem społecznym zmarłych. Uogólniając, można wskazać, że dążył on do odkrycia związku przyczynowo-skutkowego, której funkcją miało być wyjaśnienie poziomu zależności pomiędzy zmiennymi zależnymi a niezależnymi. Tutaj warto zauważyć, że tego typu dociekania muszą z natury rzeczy mieć charakter ilościowy i być oparte na teoretycznie ugruntowanych założeniach metodycznych. Bez dużej liczby danych nie da się udowodnić istnienia określonych zależności i to obciążonych stosunkowo niewielkim błędem pomiaru. W przypadku myśli politycznej jest to przydatne tylko w studiach nad zbiorową świadomością społeczną w badaniach sondażowych. Współcześnie analizuje się również rozmaite przejawy masowej artykulacji politycznej w sieciach społecznościowych. Zazwyczaj jednak tego typu prace mają charakter bardziej socjologiczny albo utylitarno-polityczny niż politologiczny. Warto jednak zawsze przy badaniu myśli politycznej rozpatrywać możliwość sformułowania tego rodzaju problemu. Czwarty typ problemów badawczych opiera się na metodzie idealizacyjnej Maxa Webera. Każda osoba, byt społeczny, zjawisko lub proces mogą być usytuowane na kontinuum pomiędzy dwoma antynomicznymi typami idealnymi. Te ostatnie to wiązki kilku najistotniejszych cech sobie przeciwstawnych. Na przykład wszyscy politycy mieszczą się pomiędzy typem idealnym skutecznego i z drugiej strony nieskutecznego decydenta. W dodatku ten sam polityk może być w zależności między innymi od zmienności posiadanych zasobów coraz mniej lub coraz bardziej skuteczny. Tym samym da się analizować nie tylko miejsce przedmiotu badania na kontinuum, ale też i dynamikę jego zmienności. Znaczącym ułatwieniem i jednocześnie zwiększeniem precyzji badania jest wyróżnienie subtypów pomiędzy dwoma antynomicznymi typami idealnymi. Im są one precyzyjniej wyodrębnione, tym dokładniej można sytuować dany podmiot lub przedmiot badania na kontinuum. Wówczas udaje się zidentyfikować zakresy zmian lub zróżnicowanie pomiędzy badanymi przedmiotami, a następnie je wyjaśniać. Najbardziej przydatny do analizowania myśli politycznej, z natury rzeczy posiadający charakter najczęściej jakościowy jest czwarty typ problemów badawczych. Wymaga on od uczonego swobodnego posługiwania się kategoriami, modelami, schematami eksplanacyjnymi i typologiami o charakterze teoretycznym. Właściwe ugruntowanie teoretyczne stanowi warunek efektywności analitycznej. To drugie jest możliwie wyłączone wówczas, gdy badacz e, potrafi zadawać pytania źródłom i dodatkowo zna kontekst społeczny, polityczny, kulturowy i ekonomiczny, w jakim one powstały.
Znajomość języka, w którym stworzono dane źródła, nie jest zatem wystarczająca. W toku dążenia do rozwiązania pierwszego typu problemów mogą to być takie same pytania, jakie zadaje rzetelny śledczy. W przypadku postępowania poszlakowego, a tak często jest na przykład w mediewistyce, potrzeba zazwyczaj ogromnej finezji, dociekliwości i przenikliwości. Jednakże w dzisiejszych czasach natłoku informacji niezbędna jest jeszcze umiejętność sprawdzania ich wiarygodności, rzetelności i czasami utajonego pochodzenia. W pozostałych trzech typach problemów badawczych koniecznym warunkiem przeprowadzenia procesu badawczego jest umiejętność stosowania, a czasami kreowania języka teoretycznego, kategorii modeli teoretycznych, typologii i wreszcie teorii. Jeśli pozostaniemy na gruncie języka źródeł, to nie tylko nie będziemy w stanie rozwiązać problemu badawczego, ale pozostaniemy niewolnikami tekstów, nad którymi powinniśmy panować. Opis źródeł będzie miał charakter repliki źródeł. Należy podkreślić, że deskrypcja, czasami nazywana metodą historyczną, nie jest czynnością badawczą, analityczną ani metodą czy techniką badawczą. Niezależnie od ogromnej liczby prac politologicznych sięgających po tradycyjne klasyfikacje i typologię myśli politycznej, warto sięgać również do tych koncepcji teoretycznych, które już powstały w innych dyscyplinach naukowych – socjologii, antropologii kulturowej, czasami matematyki, psychologii czy językoznawstwa, aby dzięki ich narzędziom analitycznym odkrywać nowe wymiary analizy. Szczególnie wartościowe są takie, które umożliwią wniknięcie w istotę dystrybuowanych struktur semantycznych. Podstawowymi strukturami myślenia społecznego, nie będącego myśleniem naukowym czy komunikacyjnym, są mity. W przypadku mitów politycznych możemy wyróżnić mity historyczne, w tym założycielskie Złotego Wieku, współczesne, stereotypizujące nas i innych oraz prospektywne, świetlanej przyszłości, apokaliptyczne i tak dalej. Istnieje też szereg typologii mitów wyróżnionych według kryterium tematyki, na przykład mity dotyczące ról politycznych. Każdy mit polityczny, jeśli ma charakter całościowy, składa się z kilku podstawowych elementów. Pierwszy z nich i niezbędny to cel, do którego się dąży. Drugi to autodefinicja podmiotu, który zmierza do zrealizowania tego celu. Trzeci to sytuowanie podmiotów politycznych, które nie należą do nas, dążących do realizacji właściwego sobie celu i stanowią ich. Na tej podstawie dokonuje się ich ekskluzji. Dwa kolejne to czynniki materialne i niematerialne, które sprzyjają realizacji tego celu, attractors, lub znacznie ograniczają bądź uniemożliwiają jego realizację, repellers. W pierwszym przypadku dochodzi do większej konsolidacji nas, w drugim do procesu bifurkacji.
Typologie mitów politycznych sformułowane na podstawie kryteriów stopnia wartościowania negatywnego i pozytywnego można stosować do analizy każdego przejawu myśli politycznej. Dzięki nim da się zidentyfikować spektrum przejawianych postaw wobec konkretnych bytów, zjawisk i procesów, określić skrajności, do których manifestacji skłonny jest dany podmiot, a także wyznaczyć poziom zróżnicowania postaw, charakteru i kierunku zmian dokonujących się w czasie oraz porównać myśl polityczną różnych podmiotów. Warto pamiętać o takim ustrukturyzowaniu problemu badawczego, które będzie wyrazem dążenia do odkrycia tych tendencji i wyjaśnienia przyczyn lub konsekwencji. Myśl polityczna może być bardzo rozmaicie typologizowana. Nie sposób jej traktować jako jedynie przejaw ideologii, chyba że zaakceptujemy dość starą jej definicję jako fałszywą świadomość. Jednakże jeśli zdefiniujemy ideologię jako hierarchiczny, uporządkowany system wartości, to wtedy pozostaje ogromny obszar myśli politycznej, który nie może być zaliczony do tego typu. Można oczywiście wyodrębniać populizm jako mieszaninę różnych ideologii przy jednoczesnym braku hierarchii wartości i ostrym przeciwstawieniu my oraz oni, a więc jako coś pośredniego pomiędzy różnymi ideologiami. Ale to jest tylko cenny trop. O wiele trafniejsze jest wyróżnienie sposobu myślenia politycznego w zależności od jego istotnościowej struktury. Warto sformułować i zoperacjonalizować cechy dystynktywne poszczególnych typów lub jednego z nich, jeśli jawi się jako w najwyższym stopniu funkcjonalny do eksploracji danego pola badawczego. Następnie konieczne jest sprawdzenie, w jakim stopniu dany tekst spełnia cechy jednego z tych sposobów myślenia, a także w jakim miejscu się on znajduje pomiędzy różnymi sposobami myślenia. Problem badawczy można, a w przypadku ostatnich ich trzech typów należy sformułować w języku teoretycznym. Niezbędne jest przy tym wybranie, zmodyfikowanie lub wykreowanie danej kategorii, modelu teoretycznego, typologii czy teorii. W odniesieniu do teorii trzeba określić, jaki jest zasięg jej stosowania. Dopiero wtedy formułuje się problem badawczy i przypuszczalną odpowiedź, hipotezę. Z kolei w badaniach mających na celu weryfikację ugruntowanych teoretycznie relacji pomiędzy zmiennymi zależnymi i niezależnymi należy sformułować hipotezę zerową H zero, przypuszczenie, że nie istnieje relacja przyczynowo-skutkowa pomiędzy zmiennymi, i alternatywne H jeden, zaprzeczenie hipotezy zerowej. Warto zawsze rozważyć funkcjonalność sformułowania problemów szczegółowych. Nie mogą się one ze sobą pokrywać i w sumie muszą obejmować całość pola badawczego. Należy zdawać sobie sprawę, że problemy i hipotezy szczegółowe nie muszą być równie znaczące i tym samym ich rozstrzygnięcie w różnym stopniu może wpłynąć na częściowe bądź całościowe przyjęcie lub odrzucenie.
Dobór i selekcja źródeł stanowi współcześnie jedno z podstawowych zadań badacza. Jednym z rezultatów sprasowania czasoprzestrzeni jest takie nagromadzenie informacji, że trudno je całościowo skonsumować. W konsekwencji powinniśmy się ograniczać prawie wyłącznie do informacji pochodzących ze źródeł pierwotnych, a tylko w sytuacjach wyjątkowych niemożności dostępu do źródeł pierwotnych. Mamy obowiązek sięgać do źródeł wtórnych. Wykorzystujemy jedynie najważniejsze źródła pierwotne, a więc takie, które są wystarczające i konieczne dla zweryfikowania hipotezy. Wszystkie inne nie są uwzględniane. Co więcej, trzeba umiejętnie formułować katalogi kryteriów selekcji źródeł oraz uzasadniać, dlaczego pewne ich typy zostały włączone, a inne wyłączone z korpusu materiałów przeznaczonych do analizy. Pierwsza i elementarna kwestia to zbadanie poziomu ich wiarygodności, a więc czy rzeczywiście stanowią wytwór badanego przez nas podmiotu. Trzeba zatem wybierać takie źródła, których pochodzenie nie powinno budzić wątpliwości. Do nich należą na przykład sprawozdania stenograficzne Sejmu. Nie oznacza to jednak zanegowania wszelkich innych typów źródeł. W pewnych szczególnych przypadkach celowe jest dobieranie źródeł wywodzących się z nietypowych portali internetowych czy sieci społecznościowych, na przykład Twitter. Wtedy jednak trzeba poddać weryfikacji, czy dane konto jest faktycznie prowadzone przez badany podmiot polityczny. Środkami służącymi do rozwiązania problemu badawczego są metody, techniki i odpowiednie narzędzia. Mogą one mieć charakter ilościowy lub jakościowy, a o ich doborze przesądza treść samego problemu. Zastosowanie jednego podejścia analitycznego nie wyklucza jednak możliwości wykorzystania również drugiego. Często traktuje się jako komplementarne, umożliwiające eksplorowanie innych aspektów myślenia politycznego. Metoda badawcza to powtarzalny sposób zbierania, opracowywania, analizy i interpretacji danych empirycznych, służący do uzyskiwania uzasadnionych odpowiedzi na pytania ważne dla rozwiązania problemów badawczych. Podstawową metodą dla badaczy myśli politycznej jest analiza źródeł. Wśród metod badawczych stosuje się określone ich istotą techniki badawcze. Dobór metody ogranicza zatem spektrum możliwych do zastosowania technik. Technika badawcza stanowi uszczegółowienie metody i oferuje sekwencję systematycznych i powtarzalnych czynności prowadzących do umożliwienia zebrania danych w konkretny sposób. Techniką najczęściej stosowaną do badania myśli politycznej jest analiza treści. Do wykorzystania potencjału analitycznego techniki potrzeba właściwych narzędzi. Są to wszystkie wytwory intelektualne, które służą do zbierania, utrwalania, strukturyzowania i analizowania danych. W przypadku analizy myśli politycznej najbardziej powszechnymi narzędziami są wspomniane już skale, służą do pomiaru. Klucze kategoryzacyjne, zestawy pytań do źródeł, kategorie teoretyczne, modele teoretyczne i schematy klasyfikacji. Przed zastosowaniem narzędzia badawczego do badania empirycznego warto przeprowadzić badanie pilotażowe na małej próbie z populacji, którą zamierzamy poddać analizie we właściwym badaniu.
Pozwoli ono ocenić między innymi jego efektywność analityczną oraz uzmysłowi pożądane zakresy i kierunki modyfikacji. Zanim jednak zdecydujemy się poświęcić nawet ograniczone zasoby czasowe na przeprowadzenie takiej próby, warto sprawdzić, czy kategoria teoretyczna, schemat eksplanacyjny lub klasyfikacji spełniają elementarne kryteria poprawności metodologicznej. Stopień niespełnienia kryteriów jest bowiem istotnym czynnikiem przy podejmowaniu decyzji o przeformułowaniu narzędzia, konstrukcji zupełnie nowego bądź poszukiwaniu innego ujęcia. Projektując badanie, należy pamiętać o tym, że jego wartość leży nie tylko w poprawności założeń metodycznych badacza, oryginalności problemów badawczych, które formułuje, czy nowatorskich narzędzi analitycznych, jakie proponuje. Kluczowy jest bowiem wkład ich wyników w rozwój nauki. Wkładu w rozwój nauki nie należy mylić z takimi właśnie czynnościami, jak zastosowanie po raz pierwszy danego narzędzia do eksploracji konkretnego pola badawczego. Chociaż aktywność ta może być pasjonująca dla badacza, to jedynie jej efekt ma szansę pod pewnymi warunkami być czynnikiem decydującym o jakości badania, a nie przekonanie o nowatorskości ujęcia. Uzasadnienie oparte na założeniu, że nikt dotąd nie zrobił czegoś tak, jak my chcemy to zrobić, jest pozamerytoryczne. Przy określaniu wpływu swojego badania na rozwój nauki trzeba wyraźnie wskazać na jego charakter teoretyczny, empiryczny lub metodologiczny. Pierwszy ze wskazanych sprowadza się do wygenerowania wyjaśnienia będącego wynikiem rozwiązania problemu badawczego. Wkład empiryczny z kolei polega na dostarczeniu dowodów pozwalających na przyjęcie lub odrzucenie całościowe lub częściowe danego wyjaśnienia. Ostatni z wymienionych, wkład metodologiczny, występuje wówczas, gdy się projektuje lub modyfikuje istniejące metody, techniki bądź narzędzia badawcze. Poza tym podstawowym wymiarem każdy element procesu badawczego, na przykład procedura badawcza, może zostać zaprojektowany w nowatorski sposób, a tym samym stanowić wkład w rozwój metodologii badań nad myślą polityczną. Warto bliżej przyjrzeć się dwóm pierwszym typom wpływu na rozwój nauki, ponieważ będą najczęstszymi rezultatami badań nad myślą polityczną. Teoretyczny wkład dokonuje się za sprawą udoskonalenia istniejącej teorii, jej obalenia lub dostarczenia argumentów przemawiających za jej odrzuceniem, a także sformułowania nowej teorii umożliwiającej wyjaśnianie zjawisk i procesów. Empiryczny wkład z kolei następuje za pośrednictwem przetestowania dotychczas nieprzetestowanych hipotez zerowych, potwierdzenia lub odrzucenia istniejącej teorii z wykorzystaniem innych niż dotąd danych lub odmiennego zestawu metod, technik i narzędzi badawczych. Wskazane dwa typy wpływu nie wykluczają się, lecz są komplementarne. Komplementarność tę widać w dążeniu do stworzenia lub rozwinięcia nowej teorii, ich przetestowaniu oraz dostarczeniu dowodów empirycznych uprawdopodabniających jej treść.
Badanie myśli politycznych umożliwia odkrywanie nieznanych aspektów rozumienia świata przez polityków oraz ich sympatyków i przeciwników. Jest tak również dlatego, że możemy zrozumieć utajone struktury myślenia, które determinują wybór scenariuszy działania i sposoby postępowania aktorów politycznych. Jest to jednak możliwe tylko wtedy, gdy będziemy postępowali według elementarnych reguł metodologicznych badania naukowego. Powinniśmy zatem w sposób poprawny umieć zdefiniować pole badawcze, sformułować nowatorski problem badawczy, spójną z nim hipotezę badawczą lub zerową i alternatywne, dobrać adekwatne źródła oraz odpowiednio dopasować metody i techniki, a w końcu stworzyć jak najbardziej precyzyjne narzędzia. Przeprowadzenie oryginalnego, poprawnie zaprojektowanego badania z zachowaniem najwyższych standardów etycznych umożliwia uczestnictwo w rozwoju nauk społecznych i humanistycznych. Ważne jest przy tym, żeby świadomie projektować badania w taki sposób, aby stanowiły konkretny wkład do nauki. Bardzo dziękuję.